Ta kolejowa, tak?
To jest ten pan, który to wszystko
Który to wymęczył.
Tak.
to by tego i ja mówię.
A i co pan tutaj operuje tym?
Tak, to zaraz to będzie, jeśli pan sobie tam coś tam pofilmuje.
Aha, zaraz mąż jeszcze przyjdzie. O, dzięki.
I jak? Podoba się?
Wiatrak już chodzi.
Ja Państwu powiem zaraz, co się gdzie znajduje.
Piękna, nie?
Dzień dobry.
Makieta.
Tak.
Ja już tu Państwu w tym miejscu, no tu mamy cmentarz, na którym odbywa się pogrzeb. Tutaj jest trumna, jest ksiądz, tutaj jest karawan, który gdzieś tam podjechał z kimś.
Ale nazwisko ja właśnie, to są dokumenty, ja mówię, bo tu siedzimy tam, to są dokumenty.
Tu mamy, jest 9 ruchomych postaci na makiecie. Tu pan pracuje kilofem. Tutaj dzieci huśtają się na huśtawce.
Jakiś ślad jest.
Pani tutaj trzepie dywan.
Tak, to są dokumenty z parafii ewangelickiej.
Tu pani bije żona męża po głowie kijem, bo to jest taka zakrapiana impreza grillowa.
Parafia Tekstiowa 1950.
Już tam goście leżą pod stołami poobijani.
I to się rusza, faktycznie, to wszystko się rusza.
Tak. Tutaj pan kosi trawę
Część papierów była odnaleziona,
Ludzie.
skosą.
jak był remont kościoła.
Tutaj pan podlewa konewką ogródek.
Część papierów była odnaleziona, te dokumenty.
Tutaj w tym miejscu.
I ja mówię, a drugie część nie mogę odnaleźć.
Pan rąbie drewno.
Drugą część odnaleźliśmy przypadkowo tutaj mamy dwa muzea tutaj, nie?
Tutaj pan uprawia seks z panią nad jeziorem. Też się rusza. Akurat jest odkryty, bo nie ma dzieciaków, to ten.
Tutaj mamy takie muzeum wędrówka, nie?
Tu jeszcze pan, no tu pan rąbie drewno nad jeziorem.
I jeden ten idzie, patrzy, że tyle dokumentów leży na boku.
I tam jeszcze pan przerzuca siano.
Zobaczył w jedną stronę, w drugą stronę, nikogo nie ma.
Tam coś sobie tam przerzuca siano.
A to jednak są dokumenty, nie?
Tych postaci jest ruchomych jest 9. Wszystkich postaci jest ponad 300.
Zobaczyłem te dokumenty, pana czemu
Tych wszystkich
Ale jak
dokumenty,
przechodniów tam.
to zrobić, żeby to się wszystko ruszało? To elektronicznie jakoś to tam...
To już jest gotowa figurka kupiona u
To ja tak przyniosła nasze dokumenty,
Aha.
producenta.
dokumenty oczyścili i część tych dokumentów
Koszt takiej figurki to jest od 50 do 70 euro.
Aha.
pokazujemy tak,
Za sztukę.
To drogo.
najpierw dokumenty oryginały, nie?
Tej ruchomej, tak.
A później część dokumentów pokazujemy.
Jeśli no, mamy przechodniów, kominiarzy podróżnych tutaj i tak, tu mamy jedną stację z peronem.
Pierwsza tę wystawę przyjechała wycieczka z Niemiec. Jeden pan przyjechał tutaj, jego ojciec się urodził na tych terenach, chciał się dowiedzieć się o swoim ojcu.
Tamten drugi budynek to jest druga stacja osobowa, nastawnia.
Przeczytał swoje nazwisko tutaj na tej liście.
Tutaj jest druga nastawnia, tak zwana bramowa.
Jego ojciec był tu nauczycielem w tej szkole, a jego dziadek był emerytatorem w kościele.
Tutaj jest budka dróżnika. Mamy tak, ruiny zamku, stacje transformatorowe dwie i są słupy niskiego napięcia.
I ja mówię, tak się dowiedział od razu, że ta rodzina była kimś tutaj, że nie wszystko co tego.
To jest zwykła nitka, się tam guzik, guzika i teraz wiązanie tej nitki przez słupy to jest takie 3 po 7 rozmiarowe.
On myślał, że ci ludzie, którzy tu mieszkali, to wyginęli i po prostu nikt nie znalazł.
Nazywają, ale to jest trenowanie cierpliwości.
Ja nie no, miałem coś makiety robić To większe
Ale tak, że wyszło, że nie. Zostało Pani dyrektor, na panią
No, tutaj jest
to.
starą, panią Bronkiewicz właśnie.
kościół, tam jest młoda para, pusty ksiądz i fotograf, który robi zdjęcie młodej parze, bo tam lampa błyskowa błyska z aparatu.
I ja mówię, ona dała nam taką mapkę o tym, że na tym
Aha, no
No,
terenie one
rzeczywiście.
ksiądz też jest tęgi, bo wszyscy są tacy ci księża tędzy.
spędzali, że temat stworzył na terenie,
No, dobrze jedzą.
No, magazyn przeładunkowy, tak zwana rampa, suwnica, element nawęglania wagonów, bocznice.
a o tych ludziach, że są wyeksponowani, się tak ten ludzi nie spodziewał. Ja mówię, tutaj właśnie mamy część dokumentów, mamy jeszcze takie księgi, proszę bardzo.
Tutaj jest dwa radiowozy policji, karetka pogotowia, jest wypadek. Tam przed tą witarą z tamtej strony, jak sobie Państwo jeszcze podejdą, to jest rowerzysta, który wypadku nie przeżył.
Tutaj mamy księgi takie. Tutaj,
Tak jest tam zrobione.
które żeby pani Kasia
Także
No tak, ale teraz jak to robić?
miała właśnie przekazywać te
A tu wesele, a tutaj te wesele, tak?
tak, tam jest ślub i tam pan fotograf robi zdjęcie,
Ja mówię, to są pisane takie, to było takie
Tak, tak.
bo tam lampa błyskowa miga.
pisane też było wszystko bo to było po niemiecku, a potem jeszcze dopiero spadek trzeba tego, także, że tego.
No, tu mamy ten, co tu jeszcze mamy? O, tu na przykład pani uderza jakiegoś tam gówniarza torebką w głowę, jako postać, pan sobie tu czyta gazetę, tu kominiarz jedzie na rowerze, tu kominiarz jest na dachu, tu mamy bociany, tu mamy bociany, tu kominiarz na dachu.
Ja mówię, to wszystko jest tak właśnie tego. Ja mówię, to do księgi tutaj musieli oddać, bo dlatego, że nie mieli warunków, żeby przebywać tutaj. A tutaj te dokumenty są pisane w języku polskim, języku niemieckim, języku
Co tam jeszcze? Tu jest druga stacja.
Szkoda, że
greckim,
No, tu pan na
nie.
języku łacińskim, także to są dokumenty zapisane, także tutaj właśnie te dokumenty to właśnie są opisane
skuterku na przykład i tu te reflektory to są zrobione z diody, nie? Bo trzeba samemu to zrobić. Trzeba zrobić takie diody malutkie i takie przewody, żeby ich nie było widać, nie? Bo
Ojej.
45 roku,
samochody są poprzyklejane, czy jest przewiercona dziura na wyrot, przewiercone przewody, nie?
Aha.
Przepuszczone, bo pod spodem jest cała instalacja zrobiona.
Mhm.
Tu jest 17 obwodów elektrycznych na makiecie.
A tutaj właśnie tu jest właśnie tutaj też troszeczkę opisała pani, ja mówię, że czasami trzeba tak nam się śpieszyć, żeby się coś się dowiedzieć o tych ludziach, o tym wszystkim.
Czyli na przykład oświetlenie domków w środku to jest jeden obwód. Na przykład latarnie te na przykład parkowe to jest drugi obwód elektryczny.
Ja mówię, bo to bardzo szybko, jak mówię, śpieszy się, bo ludzie szybko odchodzą, tak odchodzą bardzo szybko.
Latarnie te uliczne to jest trzeci obwód elektryczny, ruchome postacie czwarty. I jest bezpiecznik samochodowy 3 A, bo na przykład jakbym to zrobił na jednej linii, no to jak mi to zgaśnie, no to jest koniec, nie?
I ja mówię, czasami nie zdążymy nawet się o tym zapytać coś ważnego, że tego.
To nie jestem w stanie dojść do ustępki, nie?
I te obiekty wszystkie są z Węgorzewa?
Tak. I teraz już
Nie,
<laughs>
Nie.
to jest moja wyobraźnia. To jest moje miasto, to jest moja wyobraźnia.
A, no myślę. <laughs> Aha.
Aha.
Układ torów to jest wszystko to, co ja sobie wymyśliłem, nie?
Aha.
Także to nie jest, że tam jest jakieś odwzorowane.
Aha. Ile lat pan to robi?
No 17 lat jest, nie?
W Węgorzewie taki był ksiądz kiedyś, który też się zajmował modelarstwem. Nie wiem, czy pan znał z Węgorzewa.
Nie, nie, no bo ja jestem z południa.
Nie. Aha.
Ja mieszkam koło Bielska Białej, także
Mm.
ja mam do was trochę większy kawałek, że tak powiem, do przejechania.
W jakiej skali to jest?
To jest TT, czyli 1 do 120. 1 do 120, skala TT, większa to jest H0, 1 do 87 i H0 jest rozstaw torów 16 mm, tu jest 12, a potem jest NK 9 mm, a najmniejsza to jest ZK 6 mm.
Aha.
Tylko do Z, do N to już tak nie ma domku, krzaki są, bo to już nie ma postaci, nie ma samochodów, to jest wszystko już tak ciężko potem do roboty.
Mhm, mhm.
To do tego najwięcej jest, tak? Do tego czy...
Tak, no na przykład tu jest zrobione cygaństwo, bo na przykład bo to jest skala 1 do 120, a na przykład samochody i postaci są ze skali 1 do 87. Bo jakby były te samochody do 120, to jest mniejszy, cała postać jest 2 cm, a wtedy miałaby 1,5 cm. I te postacie by się tu gubiły w ogóle, nie?
Także to jest takie cygaństwo zrobione, to praktycznie mało kto się kapnie, nie?
No oczywiście, ale no pewnie pan polski. Ja później wyjeżdża, czy to pozostanie?
Nie, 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 ja to zabieram.
Pan tu mieszka, nie?
Nie, ja przyjechałem do was z makietą na 9 dni.
Czy?
Ja dzisiaj piątek i jestem tu do przyszłej niedzieli.
Aha. A, myślałam, że to...
A taka makieta to ile elementów ma, żeby to złożyć?
To jest jeden element.
A to jest jeden element i ona jest w jakiejś skrzyni, w całości.
To jest jeden element. Całość. To jest jeden element i no, wchodzi do tego kontenera, co to stoi.
Ach. A, w ten sposób. Bo ten ksiądz, co u nas... A, tu pięknie.
Ale cudownie.
No, to jest moja choinka. Ja mam całą choinkę zrobioną.
Panu chyba chodzi, ile elementów w ogóle na tej makiecie jest, nie?
Nie, nie, bo był taki ksiądz u nas w Węgorzewie, który z elementów składał.
Mhm.
I to taka duża była też właśnie makieta.
No to też składane.
Mhm.
Ale tu pięknie to wygląda.
No. A ten, ale przez wakacje pana tu nie będzie, nie?
Nie, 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 nie. To...
Mhm.
No, ale to atrakcja, naprawdę, szczególnie dla dzieci, nie?
No właśnie dlatego
<laughs>
A, to dzieci, dzieci, ale dorośli
pytam.
I dorośli też mają radochę.
Dorośli. Tak,
Pięknie, naprawdę.
Mhm.
Ile ten rozstaw torów ma?
12 mm.
12.
12.
Dobra.
No tutaj jest zmienię sobie 12 mm.
O, roboty.
No, na pewno. Mhm. Nie zderzą się te pociągi nigdzie?
Nie, tak zrobione.
Mają.
Każdy jeździ po swoim torze.
Tak.
No właśnie. Mm.
Widać pasję, jaką pan właśnie ma do tego modelarstwa.
No pracy to jest kupa, nie? To
No tak.
No. Od czego pan zaczął?
Bo to właśnie...
układa się tory. Na podłodze układa się tory, potem się kupuje planszę, te tory się przytwierdza i dopiero później jakaś ulica, dodatki, karty i się dopiero później można inne rzeczy można robić konkretnie, bo tak to...
Aha. Mhm.
No to już są i te teraz. Na komputerze można sobie
Także to jest.
ustawić te tory na planszy.
Mhm.
Także to tak siebie.
Ja modele robiłem, ale teraz tak, samoloty, a to chciałem kiedyś, ale patrzyłem na cenę, to
Samoloty by się zamówili, 180 lat.
No,
Ale jak ktoś ma bzika na tym tle, nie?
niedawno. No to ludzie ile jeden element tora czy coś to.
To człowiek chleb by się jadło, jakby się kupiło, nie?
No.
No, to potem jest taka jakby lekka choroba, nie? Ale pozytywna.
No na pewno.
Ja jak znajdę, wie pan, tą makietę, która tu kiedyś była, to na pamiątkę panu prześlę, gdzieś, ma pan może Messengera może, gdzieś tam na Facebooku czy coś?
Mam, dam panu wizytówkę, mam e-maila tam.
Fajnie, to prześlę panu właśnie filmik, bo ja kiedyś nagrywałem filmik właśnie tej makiety księdza, ale też taka bardzo duża była ta makieta.
No co, no ksiądz odszedł, no i zabrał ze sobą, nie?
A jak się nazywał ten ksiądz?
Na F, Fiałkowski, nie Fiałkowski, co?
Aha, ale to z dużego kościoła.
Z Matki Boskiej Fatimskiej.
Aha, nie, to my nie znamy, myślałem, że z dużego.
Ale nie, to nie to.
Nie, nie.
O, tu kiedyś ten piwo się piło.
Tak.
To ja już upadło,
Pamiętacie Państwo?
Było,
Tak.
No,
ja tu mieszkałem przecież.
Tak?
No, tutaj
Aha.
nie, nie w tym roku, ale
nie w tym roku, ale
Jakby, no fajnie.
bliżej.
makieta kolejowa
Przeczyścić tory.
przez 16 lat, ponad 20 tysięcy godzin pracy. Makieta wykonana przez jedną z prezentacji makiety zamówionej galerii dojazd każdy zakresu.
No,
Dobra.
to dziękujemy za...
Także normalni ludzie takich rzeczy nie robili.
No nie, nie.
Nie, to czemu?
Nie, ludzie z pasją, no.
To wie pan,
No tak.
Zawsze się chwali, że ktoś ma jakąś pasję.
ile tych makiet jest gdzieś tam wystawa gdzieś w Katowicach nieraz, gdzie tam jest? Nie dokładnie nie pamiętam, ale dużo, dużo ludzi przyjeżdża.
Ja nawet, jak gdzieś na Facebooku, jak Państwa to interesuje, są takie strony poświęcone modelarstwu kolejowemu.
Ja się tym interesowałem, ale zrezygnowałem ze względu na koszta.
Tak? I tam... Ale nie, samo, że na Facebooku można sobie oglądać wystawy tak zwane w różnych miastach.
A to oglądać tak.
Chyba w Bydgoszczy była, nie? Też jakaś wystawa taka duża dosyć. Gdzieś tam na...
No są tam Bydgoszcz, Katowice, Kraków, Kalisz, tam no, organizują różnego typu wystawy.
No, na pół... No pięknie.
No dobra, dziękujemy.
Proszę uprzejmie, do widzenia.
No,